Ej, siemaneczko, ludziska, witam was, kierwa. No to nic, majster już kierwa dotarł do swojej nowej roboty. Już ją tutaj parę dni ogólnie tłukę. Patrzcie, jaka fajna fabryczka. Tutaj pyk, a majster robi im tutaj biura. Oni tutaj produkują takie fajne maszyny. To jest do nawijania plandek na samochody. Akurat taka maszyna wjeżdża z ciężarówką i nawija ci to plandekę na ten. To jeździ ogólnie, jest na silnikach. Fajny, niezły sprzęcik. A ja nic, ludziska, włażę do środka. Już tak to zbambrałem ogólnie. Tutaj będą takie dwa ofisiki. Na razie jest syf, był syf straszeczny. No ale ogólnie ten. Tutaj jest jedna łazieneczka, którą już ojebałem ogólnie. Tylko została podłoga do naprawienia, czekajcie. Jakieś światło zapodam, o. Tutaj mam wyciętą jeszcze podłogę, muszę to zalać betonem. I ogólnie łazienka już jest przygotowana pod płytki, chyba ich tutaj nie będzie. Tutaj jest kolejna łazienka i kolejna dziura w podłodze. Także tak to wygląda. Tutaj ojebałem im takie barierki, podokładałem, żeby nie pospadali. Taki wymóg. No i ogólnie tu mają taką fabryczkę. No dobra, biorę się, ludziska, do roboty. Na razie ryb żadnych nie ma. <laughs> U mnie YouTube, hajs z YouTube'a nie musi się <laughs> zgadzać. Wystarczy, że się zgadza tutaj. No i weekend się już zbliża dużymi krokami, także na pewno się zobaczymy na jakichś rybkach. Tym razem wezmę kamerę coś nagrać, bo ostatnie trzy wyjazdy mówię pieprzyć to kierwa, jadę na ryby, chuj tam z kamerą. No nic, także widzimy się już za niedługo, ludziska. Dzięki za cierpliwość. Zbliżam się już do takiego momentu, że doganiam koniec roboty <laughs> i biorę się za wędkowanie z powrotem. Zapierdol straszny. Takie życie. No nic, pokażę wam później, jak to będzie wyglądać na koniec dnia. Lecę z tym ogień. Dobra, mordeczki, kierwo, gorąco jak strasznie. Normalnie cały mokry jestem już. No ale tutaj mam już watę na tym suficie położony. I już lecę tutaj z tymi regipsami. Już mam kierwa właściwie pół sufitu jebnięte, 2 godzinki. Tak, mordeczki, mój sufit już tutaj z tej jednej strony zajebiście zrobiony. Już nawet wysmarowałem kierwa to błotem wszystko. Z jednej strony, z drugiej strony. Jutro się biorę za ten.
I tam już sobie zacząłem watę upychać. Tu nawet sobie już wyciąłem pierwszy kawałek, który tutaj poleci. Tutaj wata, tu jest return do AC, także całkiem nieźle mi to idzie. Jak na 7 godzinek, no to całkiem spoko. Obijam się kierwa troszkę dosyć poważnie to. Nie ma pośpiechu. No ale dobra, spadam już na bazę. Jeszcze się muszę zatrzymać w jednym miejscu. Wracam tutaj jutro, jutro już jest piąteczek. Zamiatam to. Witam, dzień dobry. Kończę fajankę, kawę i wybijam do tej robotki ogólnie. <clears throat> Piąteczek. Chodźcie. Pokażę wam plan na dzisiaj. Kawka do rączki. No i dobra. Plan na dzisiaj to jest ten sufit. Tam już sobie zacząłem upychać tą watę. Pyk, pyk. Obrobię tą watę. No i pojadę tak jak pojechałem ten. Plan na dzisiaj. Zrobić ten sufit. 7 godzinek. Właśnie zaczynam. Kończę to, pakuję rzeczy i masakruję na ryby. Koniec. Koniec roboty. Jadę coś porobić. To nic. Do później. Pokażę wam, jak mi poszło koło 12, jaki progres. No i później o trzeciej. No to jedziemy. Hej, no i dobra, ludziska. Powiem wam, co jest. Jak widzicie, druga 35. Spadam stąd, nie chce mi się. Pojebałem, ogólnie naprawiłem całą tą ścianę. Wszystkie tutaj kierwa patenty. Całą tą ścianę zrobiłem sobie, cały ten sufit. I tutaj ścianę, i to. Ale nie chce mi się. Spadam. Spadam, jedziemy na ryby. Nie ma co. Dobra, koniec tej roboty. Puh, piona. Widzimy się już nad wodą. Adios. Mordeczki, nie wiem, czy to widać. U mnie jest 23 stopnie Celsjusza. Jest za 26 rano. Wilgoć jakieś 80% w powietrzu. Masakra. Za 26 ludziska. Powiem. Cześć, siemano. Za 26, no i ciemno, jak sami widzicie, normalnie nie mogę jeszcze wypłynąć za bardzo. Nie mam tutaj żadnych świateł, ale jeszcze jakieś 15-20 minut i już będzie można widzieć zarysy czegośkolwiek, no bo Floryda to jest taki ciemny stan, tu nie ma żadnych świateł ani nic. Nawet na tym moście jest ciemno, także wszystkie parkingi są wyciemnione, że musisz mieć jakąś latarkę. Ja tam się ogólnie, widzicie, tam jest parking, którego <laughs> nie widać. Ale nic, ja tutaj ogólnie jestem już ogólnie przyszykowany, mam tu cały mój dorobek.
Ponton jest, sorry za światło, ale mam tylko taką na głowę latareczkę. Także gotowy jestem, zajaram szluga, napiję się kawy, no i pomału ruszam. Na wędeczkach mam normalnie dwa tapwaterki, jeden czarny, drugi taki oliwkowy, znaczy oliwkowy, taki perłowy. No i jedziemy z tematem. Ale wiecie, już jest niedziela ogólnie. Przeleżałem cały wczorajszy dzień, normalnie ciała to się nie da oszukać człowieka. Jak mówi, że nie, to nie. I nie ma co na siłę pchać, uwierzcie mi. Narka, lecimy na wodę. No i patrzcie, jaka ładna kreweteczka. Pełno ich tutaj jest w wodzie normalnie. Ja ten. Wszędzie ich tutaj jest pełno. A tutaj patrzcie, jak drobizna normalnie pływa. Podbierakiem mógłbym ją normalnie zgarniać. No i tak właśnie zgarnąłem tą krewetkę, ale nie będę na nią łowił. No uciekaj. Udaje. Trupa. No uciekaj. O. Pyk, jak wyskoczyła. Pełno tego tutaj jest ludziska. No podbierakiem mogę to zgarniać. No i zgarnąłem ją właśnie tutaj przed chwileczką tym moim podbierakiem. Tak, sztryk wyciągnąłem. No jest ich pełno, nie widać teraz, bo ciemno. Ale jakbym tutaj miał sieć i pyknął normalnie, to masakra. No i nic. Panowie, panie, ładnie się już rozwidniło. Ja sobie dopłynąłem do mojej miejscóweczki, tutaj gdzie chciałem sobie dopłynąć. No i zaczynam tą nierówną walkę. Znowu ryby kontra majster. <laughs> No i masakruję. Na razie jadę tapwaterem. Trochę mi zajęło tutaj dopłynąć ogólnie, bo jestem tutaj pierwszy raz. Tylko no myk jest taki, że jestem na odpływie. Wodę mi zabiera do oceanu. Niestety no takie życie. Lecimy z koksiakiem. Siemano wszystkim. No, płynę tutaj, widzicie, tutaj są takie drzewa i tu jest taki też cypelek. I właśnie tu chcę go najpierw obrzucać. Ja mam wschód słońca ogólnie dopiero strasznie późno już ten wschodzi słońce, 6:30 chyba dopiero jakoś coś w tym stylu, bliżej 7. Dobra, tutaj sobie pyknę parę razy.
I ogólnie ten cały rewir chcę tutaj obłowić. Kurwa, nic z powierzchni nie chcę dziobnąć. Ostatni rzut i się zbroję w jakąś gumę. Patrzcie, mordeczki, kierwa jebana ladyfish normalnie. Jeszcze mi odgryzła kierwa ogon, no. Patrzcie, rozdarła mi tego gulpa. Jebane. No nic, pójdzie bez ogona. Ale ta rzeka jest normalnie masakra tutaj, kurwa. Łódź za łodzią, normalnie jedna nie przepłynie, a już kolejna płynie. Normalnie autostrada, wam mówię. Jest. O. Kurwa, każdy głupek strzela w słupek. <laughs> Dolnięcie, ale ryba. Pewnie jakiś duży snuk. O kurwa. Chodź tu. Ale rybsko. Ale rybsko, ludzie. Gdzie jest ten podbierak? Albo Jack Crevalle. Wow. Wow. Chyba duży Jack. Yep. Wow. Nice. Jack Crevalle. Ale ładny. Uuu, co on ze mną robi, kurwa. Ale one mają powera, kurwa, ludzie. Normalnie nie wyjdzie. Jeszcze nie wyjdzie. Chodź tu. Kurwa, nie wyjdzie. O, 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 o. <laughs> Ale to ma powera. Chodź tu. Dobra, jest mój. Fajny Jack. Ale przygrzał, wam mówię. Aż mnie pociągnął. No siema. Siema, mordo. <laughs> Dobra, muszę posprzątać. Wiedziałem, że tu kurwa koło tego normalnie pomostu wyjebie jakąś normalnie rybę, bo taka tutaj akcja była. Ale ładnie. No dobra, zobaczmy, jaki to jest Jacku. Zaraz będzie szczekał.
Nice. Ładny jack. O, shit, ludziska. No ładna rybka. Odhaczę ją. Dajcie ją odhaczę. Ah, shit. I ją zaprezentujemy. Aha. Spokój, spokój. Chodź tu. Dobra. Mordeczki. Taki Jack Crevalle. Ile on może ma? 18 inczy. No, ciach. <laughs> Dobra, wypuszczamy bestię. Chodźcie, wezmę tą kamerę. Dobra, wypuśćmy tą bestię. Fajna jest. No nic. Plum. Poszedł. Poszedł. Myślałem, że jakiś fajny snook, ale i taki fajny Jack Crevalle też jest spoko. <laughs> A wziął na tego kierwa moje sreberko takie. Czajcie? Już na to łowiłem tysiące ryb normalnie. Pięknie, lecimy dalej. Dobra, tym razem flądra, ale mała. Zobaczmy. <laughs> O, no patrzcie, jak wyskakuje z podbieraka. <laughs> Malutka, malutka. Malutka fląderka. Wypuszczamy ją, bestię. <laughs> Takie baby. Uch, ty chciałaś mnie oszczać? No, oddaj gumę i uciekaj. <laughs> No nie minęło nawet 5 minut, kierwa. Fajkę odpaliłem i właściwie to mi zgasła i ryba wzięła. <laughs> Takie jaja. <laughs> Siedzą tutaj, kierwa, pod tym dekiem, bo tam jest fajny cień. Jeszcze raz może. <laughs> Gumę mi już rozszarpała. O shit. No nic, spróbuję ją jeszcze przekuć. Tak też można. O. I ładnie się jeszcze trzyma, ale jest normalnie już tak pogryziona. <laughs> Ale o, widzicie? Patrzcie, patrzcie, jak gania. Coś tam kurwa ganiało ten. O fuck.
Patrzcie, kurwa, krab. Jak krab, kurwa. No. <laughs> No i ty, i on rzeczywiście. Czy on się wkuł, czy... Nie wkuł się, on złapał ten. On złapał normalnie przynętę. <laughs> Czajcie? Czajcie, ludziska? On mi zaatakował normalnie przynętę. Kurwa, dobra, puścił. <laughs> Pierwszy raz coś takiego miałem, normalnie poczułem, że coś zaatakowało. No i ciągnę, ale mam tą gumę już zdziabaną. A tu kurwa krab. <laughs> Krab na spina i chuj, a jak? <laughs> Dobra, kierwa. Ryba ludziska, tylko chyba to będzie ładna flądra. Chyba to będzie ładna flądra, żeby mi się tylko nie spięła. Żeby mi się tylko nie spięła. Chodź tu. Co to jest? <gasps> Ładny redfish. Chodź tu. Ale ugrzał. Chodź tu. Dobra, mam cię. Pięknie. Pięknie, ludziska. Patrzcie. Tam jest ten dek. Przesunąłem się troszeczkę. Mówię, wpłynę se tutaj w te błota. Kurwa, strzał w dziesiątkę. Dobra, ryba obiadowa, bez dwóch zdań. Zaraz ją zmierzymy, odczepimy. Ładny redfishek. Chodź tu. Dobra, mordeczki. Taka rybeczka. Nadalej na tego kierwa samego dziada. Jak ma 17 inczy, to leci ze mną. Ja go odhaczam. <laughs> Się zakrwawił, ale to dobrze. Zmierzmy go. O je. Dobra, ta ryba leci ze mną. Zaraz ją wjebię do kulera. Spokój. No i tak to wygląda.
Fajnie. Fajnie, fajnie, fajnie. Myślałem, że to jakaś fajna flądra pykła, a tu kierwa redfish, ale dla mnie to bez różnicy. Redfish też jest smaczniutki. Patrzcie, jeszcze raz, niczym go wrzucę do kulera i leci. O, przerwa na faję. Zakładam gulpa białego i zobaczymy, co na tego białego gulpa. Znalazłem tutaj troszkę odrobinkę cienia. Kurwa, odrobinkę. Ale jeszcze chwila, moment i już będzie po cieniu, bo czym bliżej południa, tym słońce wyżej. Wiadomo, nie? Uff, gorąco i tak jest jak w piekle, bym powiedział. No ale nie ma wyjścia. Dobra. Co mnie tu kurwa gryzie? Dobra, nic. Spalam tą fajankę i jadę tym leszczem kierwa białym. Zobaczymy. Może coś ich wpadnie. Oh. No i tak, ludziska, widzicie, kierwa, majster zajebany robotą, na ryby nie ma czasu. Czasami mu się nie chce kamery nawet wziąć, żeby ponagrywać. <laughs> Tak jak mówię, u mnie hajs na YouTubie nie musi się zgadzać. <laughs> Ja pierdolę, co się dzieje normalnie? Mi to brak słów. Ja jakoś przestałem czaić ludzi normalnie. Nie wiem. No nic, trudno, takie życie. Lecimy dalej. Ludzie, nie uwierzycie, ale w pierwszym rzucie normalnie ryba na tego. Na tego. Nie wiem, co to jest. O, już puściła. Ladyfish. <laughs> Ale jak jebo, normalnie od razu w pierwszym strzale. Ale to dobrze, że się urwała, bo te ladyfish mnie już przyprawiają o zawał serca normalnie. Jakiegoś kierwa kolejnego redfisha albo jakąś flądrę bym chytnął. A ja nawet ten, no miałem fajkę se kierwa spalić. No, też jestem przechuj, nie? <laughs> Normalnie autostrada, ludziska. Jedna łódź cię mija, druga z drugiej strony i tak w kółko normalnie. I tak kierwa w tą i z powrotem, w tą i z powrotem. Tutaj jest ten, tu nie przestają pływać. Widzicie, kolejna już jakaś malutka łódeczka goni w tą stronę. To jakiś taki fajniejszy ponton.
Się gość tam kierwa zakopał, a nie, to kobita goni. Kobita zapierdyka tym. <laughs> Ponton silniczek goni. Kierwa, wskoczyłem do wody, kluczyki miałem w kieszeni. Mam nadzieję, że otworzę samochód. <laughs> Same przygody normalnie. Nic, mordeczki, taki mam klimacik, tak se wpływam tutaj. Zobaczymy, może coś tutaj siedzi, kierwa, w tych błotkach przy rzece. I może jeszcze jakiś cień znajdę. Ale jest gorąco, wam mówię, kierwa. Strasznie. Przedtem sobie tam wskoczyłem do wody, żeby się ochłodzić normalnie. Ale można powiedzieć, już jestem suchy, kierwa. Zapomniałem tylko, że miałem w spodenkach kluczyki. <laughs> No kierwa, nawet głupia flądra nie chce ugryźć. Ale jest tam masakra z tymi łódkami. Mówię wam, kierwa, łódź za łodzią, łódź za łodzią. Takie fale robią. Masakra. Dobra, wycofam się trochę tutaj do cienia, bo muszę się schować, bo się kurwa gotuje. Naprawdę wam mówię, gotuje się. Uff, kurwa, jak przyjemnie. Jak przyjemnie, kurwa. No strasznie. No a tutaj przede mną <laughs> taka fajna marinka, co? Kurwa, jakie łódeczki, normalnie domy. Domy normalnie. I cyk mu tam w szybę, kurwa. <laughs> Się chyba człowiek kurwa nie wypłacił za tą szybę.
Piękna miejscowa, piękna kurwa łódeczki. Domy. Normalnie domy. Pięknie. Może coś w porcie się kręci. <laughs> Piękne miejsce. <laughs> Ludziska, patrzcie, na odchodne jeszcze tutaj Jack Crevalle normalnie. Ach ty skierwy synku jeden. No odczep się. No. Bum, dobra. Poszedł. <laughs> Ja już tam mam samochód ogólnie na tym. A tu jeszcze kierwa przygrzałem na odchodne. No ale jeszcze tutaj 5 minut postoję, bo tu jest fajny, głęboki taki korytarz między tymi dwoma tymi. No i się pobawię 5 minut. Dobra, mordzie, patrzcie. Jest 30 stopni Celsjusza, ale odczuwalna jest 36. Nie wiem, czy to widać, ale ja jestem normalnie cały mokry. Jest tak kurwa gorąco i nie ma żadnego wiatru, wszystko stoi. Jestem normalnie, nie dam więcej rady. Spadam do domu, dobija 12 i tak, także wystarczy, rybę mam, także nie jest źle. No nic, mordeczki, za tydzień powinienem się wybrać na taki fajny ten, na taką nową fajną miejscóweczkę, tylko że z buta, tylko pojadę 2 godzinki na południe i tam spróbujemy za wielkim snukiem. Kolejny snuk z zatoki i lecimy. Smoki z zatoki. Kolejny odcineczek. Taki plan. No dobra, to nic. Żegnam Was. Trzymajcie się, piona i do następnego.